Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Mass Effect dwa, edycja Legendator. Słuchajcie, w odcinku poprzednim wykonaliśmy misję ratunkową doktor Kerson bodajże w Mgławicy Żmij i okazuje się, że będzie tutaj dość wesoło, ponieważ w ramach projektu powstrzymania żniwiarzy ta chce zniszczyć jeden z przekaźników masy, co potencjalnie może nam e, niestety, ale zablokować dostęp do jednej z gromad, tak, do Mgławicy Żmii w samym południu galaktyki i często gęsto przez ten fakt jest miejscowa nam po prostu może być pominięta. Dobrze, wejdziemy sobie teraz z naszą panią doktor.
Go through the door at the end of that corridor to your left.
Aha, na lewo. O, raczej się nie zgubię. Jak wspomniałem, doktor chce użyć...
So what would it take to get the project back up and running?
Everything was in place when we were arrested.
Doktor chce użyć asteroidy, żeby zniszczyć przekaźnik masy, więc no...
It wasn't a question of could we, but should we?
Nie oszukujmy się, jest to raczej już wyjście dość radykalne. Dobra, witam, witam, Shepard z tej strony. Jak tam co słychać? Fajne macie ciuchy. Ciekawe, czy to będę mógł korzystać z, z członków
What alternative do we have?
The Reapers will reach this system regardless.
Normandii.
But the Alpha Relay is their shortcut to the rest of the galaxy. If you want to keep the Reapers at bay, this relay must be destroyed.
Oto słuchaj, daj mi może parę osób z Normandii i damy radę, tak? Bo tutaj nie obiecuję, że to się uda.
We have to get the project running again. It's probably the only chance we have.
One sec, let me get the door.
Wow.
Commander Shepard, I give you Object Rho.
You have the Reaper artifact just sitting here? Out in the open?
When we found it, it showed me a vision of the Reapers' arrival.
Kenson, this is not good.
Give it a moment, Shepard. It'll give you the proof you need. I can't let you start the project, Shepard. I can't let you stop the arrival.
Take him down!
Zobaczyli nas.
Oj, ty kanalio. Przetrwaj. A spoko, da się zrobić. Dawaj tam nejda. Flashbangami. Hmm, pytanie, czy ja to muszę przegrać? Słuchajcie, czyli zdrada, czyli batarianie mimo wszystko tym razem walczą po słusznej stronie barykady. Cały ten wysiłek jak troszeczkę na nic w tym układzie. Kiedy to przylazłeś? Co za ciat, patrzcie go.
Don't make this difficult, Shepard.
Dobra, najda rzucam.
Do not resist. Give yourself over and be fed.
To jeszcze gada? Nieźle. Kolejny flashbang. O, słuchajcie, robi się bardzo gorąco i bardzo niebezpiecznie. Ja tu przejdę. Będę mieć lepszą kontrolę nad nimi chociaż. Więc w sumie nie może być źle.
Shepard won't come down.
No słuchajcie, co jak co, ale chyba nie ma siebie podjazdów. Kurde, dobij go, szybko. Spokojnie, nie mają życia. Kucaj. I to zobaczcie, jak bardzo się przydaje biotyka nasza. Ona nam robotę robi. No wychyl się. Teraz tak, ciebie rzutem.
We don't want to hurt you, Commander. Lay down your weapons.
Your galaxy is in sight. Your final days are at hand.
Cicho. Patrzcie, jak tutaj tak trochę przybywa, nie żeby co. Jest bardzo niedobrze. Piro. Dobra. Ej, nie pekła ta butla?
We can't keep this up much longer.
No spoko, ja też nie.
Dobra, ci padli.
This will only get worse for you, Shepard.
No prawie. Już, naprawdę, proszę cię, uspokój się, Kenson.
The end of your species will come.
No nie powiedziałbym, wiesz. Elita projektu. To kształcenie. Ups. Macie, robi się gorąco, naprawdę. Dobra. Skończyło się domakowanie.
Activate the heavy mech.
Get down! Applying flame tech.
No już. Zdychaj, tak.
Patience. It's only a matter of time.
Struggle if you wish. Your mind will be mine.
Dobra, typie, weź się przymknij, tak. Oj, oj, oj. Ciężkie mechy. No to mamy duży problem. Ale utrzymy się bardzo długo.
Analiza obrażeń.
Za tutaj trzeba. Teraz tak. No, Shepard, przebiegaj. O Boże. Znaczy nie wierzę, on tu miałeś tylko kucnąć. Prawie wszystkich odpadliśmy. Prawie. Bardzo za mało zabrakło.
Take him to the med bay and patch him up. We want Shepard alive.
Kurczę, tutaj Shepard, gdyby tylko się nie wyrąbał przy osłonie, byłby doskonale.
Waking up a moment ago. But it could be a glitch in the system. No glitch. The sedatives aren't working. Security!
Ach, no dobra, trzeba to trzeba. Tylko pytanie brzmi jak? Jakaś brońka, cokolwiek?
Step away. Security! I need backup in the med bay.
Oho. Dobra, to będzie śmieszne.
Engaging security.
Walczymy mechami, no tego jeszcze nie było.
Zaatakowano wrogi silnik.
Nie powiem, to mi się podoba. Dobra, reload.
Aktywacja.
I tu jazda, tak?
Krytyczny awaria systemu wyeliminowany. Włączono systemy zapasowe. Włączono.
Ślicznie. Nasz mech powoli, ale sobie nie prze do przodu. Aha, czy ja to muszę walnąć? Jeszcze jak? Ups.
Shepard's escaped. All available personnel to the medical wing. Do not let him activate the project.
Dawać mi to kuźwa Normandię. I właśnie, gdzie jest mini pancerze? A, tutaj, dobra. Dobra, panie, bierz. Mamy właściwie wszystko.
Not much time. I have to get this asteroid moving and get the hell out of here.
No cóż, ale przyznam, że takiego plot twistu się raczej, raczej nie spodziewałem, nie? Mimo wszystko było to przełamanie schematu Mass Effectu, nie? Taka misja pojedyncza.
Shepard has been sedated constantly for two days now. We've had to increase each dosage. It seemed like Shepard was waking up a moment ago, but it could be a glitch in the system. No glitch. The sedatives aren't working.
Ach, dobra. Może jeszcze odmówkę wezmę.
The project is almost complete. I thought I'd feel a sense of accomplishment, but instead, I feel dread.
Dobra, to coś jeszcze zostało, czy niekoniecznie?
I can't help but think we're doing something terrible.
Chyba niekoniecznie, dobra. To tą mańkę, w tą mańkę trzeba, no to lecimy. Więc jak to naprawdę piękny plot twist. Tego myślę, że mało kto się spodziewał, ale no...
When it's silent, when there's no one else around, I can hear it.
No cóż, tak?
Whispers in the back of my mind. I can't tell what they're saying. I spoke to Doctor Kenson about it, and she seemed to understand.
Ach, tutaj.
What the hell is going on?
Dobra, otwieramy to. Słaba, słabe zabezpieczenie, tak tutaj deszyfracja będzie bardzo łatwa. Ale cała desza dopiero przed nami, tak? Popatrzmy, te są zamknięte. Może to było przewidzieć. Aby tu nie paść, będzie dobrze. Aha, bieg swojego flashbanga, fajnie.
Shepard's past them.
All personnel, get in there!
No to będzie tego trochę dużo. Tylko w sumie czemu tu nie mamy wsparcia z Normandii?
Secure the project control room. Do not let Shepard in there.
Nie mam pojęcia, ale... No cóż. Trzeba to trzeba, nie? Musimy to sami ogarnąć. Ten bordel.
Shepard's in the living quarters. Seal off project control.
Dobra, i chowamy się. To może fala? Dawaj ich. Najda może? Paszą. No teraz tych. Dobra, jest i checkpoint. Wiecie, tamtą walkę chyba musieliśmy w jakiś sposób taki tak przegrać, ale... Będę bardzo długo udało nam się utrzymać opór i nie powiem, myślę, że to pójdzie do końca ten drobny błąd, tak, ten jeden zły rozkaz i się posypało wszystko. No cóż, ale no nie można walczyć samemu z nie wiadomo iloma przeciwnikami, nie wiadomo jak długo. A spokojnie, będzie to lepiej, tak? Fajny movement. A, tu się będzie działo. To jest ciekawe to, że ten e, obiekt Rho był w stanie się komunikować z nami, tak? Coś jakby suweren, ale nie do końca. Jest pyro. Dobra, stracił szczelność zbiorników, idealnie. Naprawdę, w pojedynkę pyro są bardzo irytującymi przeciwnikami. I w pojedynkę również moimi znienawidzonymi. Dobra, puszczam falę. Na dobry początek. I jednego mniej mamy.
Niech tu podejdzie może, chociaż... Nie no, fala. Bądźmy poważni, tak? Tam gdzieś był jakiś safe do zhakowania, o właśnie. O tym mówiłem. Mamy coś ładnego zdobycia jeszcze, czy nic nie mamy? Raczej niekoniecznie. Otwórz ten dziennik.
Kid's acting strange lately. Like she doesn't care about the project anymore. I know I'm not the only one having those
No cóż. Indoktrynacja.
The Reapers are coming, she says. But I'm not sure I hear it in her voice.
Chowaj się. Jak się wyhaczyła ta inżynier projektu. Nie mam pojęcia. Dobra, w osobliwości. Z jeden spokój mam. Tam coś jeszcze żyje, ale... Umówmy się, długo jeszcze pociągnie. Dobra, najdzik. Tylko że to przecież nie walnął o sufit. Dobra, tego falą. A tego trzeba cisnąć. Może na najdzik za koszulkę. A czy za kołnierzyk. Dobra, to rzut. Jak to pięknie nie weszło. No, tak lepiej. Dobra, padli wszyscy. Uzyskamy, że padli wszyscy. Mianowicie widzę w lewym dolnym rogu ekranu, że jest szybki zapis. Także tylko tyle i jeszcze bardzo fajna podpowiedź, nie?
The longer we're here, the more I'm convinced that the project must be stopped. We simply don't know enough about what the Reapers want.
Też przy okazji, jakie są wasze myśli odnośnie tego projektu? Komentarze są wasze.
It's foolish to assume that the Reapers do for the galaxy.
A ja mam nadzieję, że zaraz to się naprawdę wyrwę.
Legends say they've come through before, and yet life continues.
Bo co jak co, ale nie tak być powinno. Aha, tu są kolejni.
Shepard's heading for Project Control. Get in there. No.
Dobra, osobliwość na inżyniera, czy na elitę, nieważne. I nejdy. Naprawdę uwielbiam tą umiejkę z Zaida. Znowu osobliwość. Świetnie. I granaty. Mamy tu pyro przy nas.
Hmm, to chyba nie pęknie, szkoda. Dobra, puść tu falę może. Stoję w miarę ładnie w linii. Nie będzie więc problemu. Reload. Pyro. Hmm. Odkształcenie chyba. Albo i nie. Myślę, czego to rozwali, a tak no... Niekoniecznie. Reload. Tam jest cały czas podchodzi ten Pyro jeden. Kuźwa, niedobrze. Ja chcę go kontrolować sobie, tak? Dobra, poszła fala. Tu jest dwóch. No to będzie bardzo gorąco. Pieprzony pyro. No właśnie. Dlaczego niby z nimi walczyć? Ponieważ może się starać nie wiadomo ile, możesz sobie walczyć nie wiadomo jak dobrze, ale i tak cię ten może podejść i szybko zgrillować, nie? A to nie jest zbyt korzystne. Ta osobliwość. Troszkę nad celem. I na poważnie to jedziemy. Reloaduj. Pierwsze granaty. Dobrze. A, tam jest piro. Najdy. Tak powinno chwycić. A przynajmniej musiało w tym wypadku. Na kolejny. Znowu najdy. Dobra, rzut. I najdzik. I tego musi dojechać. Albo i nie. Ale kolejna sprawa do mnie poszedł, niedobrze. Tak nie może być. Dobra, fala. Dobra. Tam jest jeszcze jeden. Na nim się skupię na początek. Rzut. Ale w pyro. Z głowy. I tam osobliwość.
Applying flame tech.
Fala. No i skończyło się odmakowanie. Dobra, to nawet nie ma co, musiałem się leczyć. Tyle dobrego. Czy to mogę coś zrobić wesołego? Chyba niekoniecznie. A, po schodach. No dobra. Albo i nie. Moduł reaktora. Oj, oj, oj. A co mi tu zostawiliście?
Welcome to Project Control.
I want to activate the project.
Warning. Activating the project will result in an estimated three hundred five thousand casualties. Do you wish to continue?
Nie ma co, mamy wyjście, szczerze powiedziawszy.
Project activation in progress. Warning. Collision with mass relay is imminent. Begin evacuation procedures.
Alert! All colonists living in the Bahak system. This is...
Shepard, no! Do you have any idea what you've done? You leave me no choice. If we can't stop this asteroid, it must be destroyed.
Tell me where to find Doctor Amanda Kenson.
Doctor Kenson is traveling to the reactor core module.
An Esocore meltdown should do it. Because of you, everyone on this rock will be obliterated.
Not if I get to you first.
I'm going in.
Kurczę, znowu będziemy się strzelać od razu? Dobra. Rzut. Raz. I dwa. Dobra, chyba możemy swobodnie przejść. Słuchajcie, moi drodzy, będziemy kontynuować go kolejnym. W tym dowiedzieliśmy się, że jednak doktor Kenson jest po stronie żniwiarzy, w związku z tym musimy ją powstrzymać. Dzięki bardzo za uwagę. Grał dla was, widzimy się w odcinku kolejnym. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania i klikania do opisu odcinka. Tam macie link na kanał Discord oraz Twitch. Do zobaczenia, pa!